Ekipa. Lody ekipy, napoje ekipy, klapa ekipy. Moi drodzy, minął rok od nagrania odcinka o lodach ekipy. Mniej więcej rok. No, wtedy subskrypcji była połowa tego, co teraz. A więc jesteśmy dwa razy popularniejsi obecnie. 2 miesiące później, po tych lodach, był odcinek o napojach ekipy. Te napoje ekipy były hitem chyba raczej takim mniejszym, a w każdym razie na pewno cichszym. Wróciłem sobie ostatnio do tych odcinków. Pierwszy jest tutaj, tu możecie go zobaczyć. Znowu to wskazówka dla tych, co YouTubują, bo Spotify'owcy muszą sobie znaleźć po tytułach. Więc pierwszy odcinek jest tutaj o lodach, drugiego możecie sobie posłuchać tutaj. To jest ten o napojach ekipy. Fajnie popatrzeć też na wasze komentarze. Wtedy jeszcze zastanawialiśmy się nad różnymi rzeczami, o których dziś już wiemy i dzisiaj one już dla nas nie są zagadką. No, na przykład było takie pytanie o te niskie stopy procentowe, czemu nie są podnoszone i jak to wpłynie na inflację. No to teraz wiemy, jak to wpłynęło na inflację. Właściwie wtedy też wiedzieliśmy, jak to wpłynie. Fajne są takie komentarze, taki trochę wehikuł czasu. Były też wtedy pytania o taką bardziej biznesową stronę tego przedsięwzięcia, jakim jest ekipa. I ja byłem dość sceptyczny. No oczywiście wiecie, jak to jest, dziader, panie, na nowościach się nie zna. Ale mnie się wtedy wydawało i dzisiaj wydaje mi się jeszcze bardziej, że to nie była żadna nowość, to wszystko już było. Były takie meteory, które rozbłyskały nagle na firmamencie biznesu i dość nagle znikały. No dobra, minął rok. Co u ekipy? Jeżeli nie śledzicie ich tak jak ja, to brzmi dwuznacznie. Znaczy, ja ich nie śledzę i może wy też nie za bardzo. No więc jeśli nie śledzicie ich tak jak ja, to może zaskoczyć was fakt, że oni już się nie kumplują. Projekt de facto się skończył, każdy ma iść mniej więcej w swoją stronę, chociaż niektórym być może będzie po drodze z Frizem. No jak to wygląda biznesowo? Jak pamiętacie zapewne, ekipa pojawiła się na giełdzie. Takim trochę trikiem, takim tylnym wejściem, no bo ekipa połączyła się z spółką o nazwie Beskidzkie Biuro Inwestycyjne, które było już notowane na New Connect. To Beskidzkie Biuro Inwestycyjne to tam nie była żadna super firma, więc tam kokosów nie można było zrobić. No pytanie, co jeśli ten wehikuł inwestycyjny złożony z ekipy i z Beskidzkiego Biura Inwestycyjnego pojawi się na giełdzie. Co wtedy? No więc w połowie maja, jak donosi Business Insider, po fuzji ta spółka Beskidzkie Biuro Inwestycyjne zmieniła nazwę, funkcjonuje jako Ekipa Holding. No to ma brzmienie, przyznacie. No i te 3 miesiące dość mocno zweryfikowały tę wycenę, jaka była początkowo. No bo początkowo ta ekipa Holding tam gdzieś obijała się w granicach 300 milionów złotych, kapitalizacji nawet trochę ponad. Natomiast teraz na początku sierpnia to jest prawie o połowę mniej, to jest wielkość, która nie przekracza 200 milionów złotych, nawet około 170 momentami. Ci, którzy kibicują mocno Frizowi, mogą mu teraz tutaj troszkę współczuć, bo on jest głównym chyba udziałowcem w tej spółce, ma 40, ponad 41% akcji. No więc według dzisiejszej wyceny, obecnej wyceny to jest około 75 milionów złotych i to jest oczywiście bardzo dużo. Ja bardzo chciałbym mieć na przykład 75 milionów złotych. Myślę, że każdy z Was też. No ale jeśli to porównać z wyceną majową, no to to jest niemal 60 milionów mniej. No to jest dużo mniej. No skoro ekipa jest na giełdzie, to właściwie każdy z Was może zostać współwłaścicielem ekipy, akcjonariuszem. Jedna akcja obecnie kosztuje mniej niż 5 złotych, czyli to jest tanio, to jest, myślę, kwota porównywalna dość z ceną lodów Ekipa, a na pewno znacznie, znacznie niższa niż te papierki po lodach Ekipa, które kiedyś można było kupić w internecie. W jednym z tych naszych odcinków o tym mówiliśmy. Mądrzy analitycy mówią tak, poważni inwestorzy instytucjonalni są zainteresowani przede wszystkim płynnością akcji oraz długoterminowym uzasadnieniem fundamentalnym podjętej inwestycji. To Maciej Kietliński, który jest analitykiem domu maklerskiego XTB. No właśnie, to jest to, o czym ja wspominałem już dość dawno. Tu nie bardzo widać wartość, jaka miałaby być dostarczona odbiorcom. Więc po co w ogóle ta ekipa? Kto miałby kupić te akcje? Co one miałyby dać? Kurs akcji ekipy, chociaż niski w porównaniu z majem, nadal jest w gruncie rzeczy dość wysoki. Raporty mówią, że w 2021 roku oni osiągnęli prawie 55 milionów złotych przychodów ze sprzedaży, no ale zysk netto to mniej niż 10 milionów, 9,5 mniej więcej. No to te 10 milionów zysku netto to wcale nie jest tak dużo, jak przymierzymy do tych 170 milionów wyceny całej spółki. Zwłaszcza, że no, trzeba pamiętać o tym, że popyt na produkty tej spółki jest tu raczej niestabilny. Jest takie powiedzenie o tej łasce pańskiej, co na pstrym koniu jeździ. No to tutaj myślę, że łaska nabywców produktów ekipy też może jeździć na pstrym koniu. Czy ekipę uratują w sensie takim biznesowym startupy? No, w połowie lipca tego roku Ekipa Investments zapowiedziała, że oni zainwestują ponad 9 milionów w rozmaite startupy. Spółka zapewnia, ta Ekipa Investments, że wszystkie sprawy inwestycyjne będą prowadzone przez kompetentnych profesjonalistów, a nie przez samego Friza i nie przez samych członków ekipy. No, tą działalnością inwestycyjną mieli się zajmować niejaki Łukasz Górski i Krzysztof Misiałkiewicz. I oni są odpowiednio prezesem, wiceprezesem tej firmy Ekipa Investments, ale no to problem polega na tym, że oni też nie mają jakiegoś szczególnego doświadczenia z finansowaniem i z zarządzaniem startupami, nie mają doświadczenia w tym, jak przeprowadzić firmę z fazy startupowej do w pełni uformowanej firmy. Co prawda, co po niektórzy komentatorzy, na przykład dla Forbesa niejaki Borys Musielak, który jest współzałożycielem funduszu Smok Ventures, mówi, że no to nic nie szkodzi, od czegoś trzeba zacząć i tak dalej. No pewnie tak, ale gdybym ja był inwestorem, to wolałbym, żeby akurat ci panowie nie zaczynali od moich pieniędzy i moich inwestycji. To chyba bym tak nie chciał. Ekipa. Mój sceptycyzm był wielki dość i on nadal jest duży, on rośnie. Myślę, że będą fajne wspomnienia po ekipie, ale ekipa jako taka rozpłynie się we mgle. Zobaczycie. Szkoda trochę oczywiście, bo ekipa dostarczyła nam swego czasu dużo nowych osób zainteresowanych kanałem, dużo wyświetleń, dużo komentarzy. Szkoda będzie ekipy, ale myślę, że jej los jest dość mocno przesądzony. I tutaj postscriptum, ja nie jestem wróżką, ja mogę się mylić, ja nie daję porad inwestycyjnych, chcecie, kupujcie akcje ekipy, nie chcecie, to nie kupujcie. Ja osobiście ekipę widzę słabo, ale to nic nie znaczy. To tyle na dzisiaj. Krótki wakacyjny odcinek. Idą odcinki o Forexie, takie, które już tam zapowiadałem, takie, które będą tylko na YouTubie, bo jest tam sporo patrzenia na ekran. To wszystko. Dzięki i do usłyszenia.